Szybki film z prawidłowego podlewania roślin, tak żeby Wam pokazać. Po pierwsze, nie wybieramy takiej olbrzymiej konewki, bo oblejemy wszystko, a rośliny zalejemy. Wybieramy, jeśli możemy, jakąś mniejszą, albo lepiej już podlać butelką. I lejemy dość powoli, żeby się nie wylało. Niestety ja sam się nie słucham siebie i mi się wylewa. Lepiej lać powoli. Będzie wsiąkać w roślinę. Nie lejemy po liściach, w ogóle na pewno nie u storczyków, bo wtedy cała roślina umrze, a przy okazji możemy sobie zrobić mały ogląd. No, to piękna roślina. Epipremnum Enjoy, jednak nie Pearlescent Jade. Będziecie wiedzieli, o co chodzi, jeśli obejrzeliście odcinek o epiprenach. No i teraz, no jak trochę wypiję, czekacie, widzicie, wypiło wszystko bardzo szybko, więc dolewamy sobie więcej. Tak sobie płynie woda. W ogóle ten dzbanek zrobiłem w formę kolory. Nie lubię robić reklam, ale to jest świetne miejsce. Tam się robi te wszystkie rzeczy, takie te świeczki, mydła i w ogóle. Ale upadły. Miało dwie miejscówki w Warszawie, upadły. A w jednej przy Bażantarni teraz jest sklep z zasłonami chyba. Ale świetne było, ja z tego mam tyle rzeczy fajnych zrobionych. Ach, szkoda, że fajne miejsca upadają. Takie handmade to się wszystko robili. I szkliwili to i w bardzo niskiej cenie. Chyba ten dzbanek to był zrobiony, znaczy był, jakby to był dzbanek. Ja go pomalowałem ich farbami i oni mi go oszkliwili chyba i wypiekli. I chyba jeszcze nawet nie przywieźli. My to odbieraliśmy później, 2 tygodnie później. Za 20 zł. Dzbanek, pomalowanie, jakiekolwiek chcesz kolory, tam było ponad 200 kolorów, oszkliwienie, zabezpieczenia, wszystkie te przed wodą, wszystko to za 20 zł. I takie mamy talerze albo różne takie fajne rzeczy mamy z tego. Pijesz? Mnie to przeraża, ta roślina, o. Wypija wszystko, co jej się daje. No cóż. Minęło 10 minut. Patrzymy. Nie wypiło wszystkiego. Odkładam sobie, powiedzmy, do małego dzbanuszka albo do drugiej osłonki. Bierzemy, wylewamy nadmiar wody, którego roślina nie wypiła. Oczywiście ja, że tak szybko lałem sobie wodę, żeby sobie ułatwić, będę mógł teraz sobie to posprzątać. No i no. Cześć!